Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku FIFA, czy tym razem jest ze mną N3jxiom, także siema.
Siemanko.
No i zagramy sobie mecz Manchester United kontra Chelsea, czyli dzisiejszy pojedynek ligowy
Nieligowy, FA Cup.
FA Cup, ale fail na początku. <laughs> No właśnie tak patrzyłem, no dobra, mniejsza z tym. A jak myślisz, jaki wynik będzie?
Grają na Old Trafford, więc bardzo dobrym by był remis, bo potem rewanż na Stamford i tam by mogli coś więcej ugrać.
Mhm.
Jak dla mnie, optymistycznie obstawiam remis.
Optymistycznie remis. Oj.
Optymistycznie, bo to jest ta forma teraz, co ma Chelsea formę, to jest masakra z grubym Benkiem.
Nie cierpię grubego bęka tego a propos. I tak się bałem, bo <clears throat> mówiło się, że Mourinho może odejść i gruby Benek przyjdzie do Realu. Normalnie masakra by była chyba.
W sumie to ci się nie dziwię. Dobra, ja już skład ustalony.
Mhm. Ja też sobie tylko Evansa sobie zmienię. O, z Ferdinandem. I Butnera wpuszczę. Czy Butnera. Dobra. Mam nadzieję, że DH będzie bronił tak jak zawsze w Ultimate.
Eskitu, co on wyciąga wszystko, to jest masakra.
W ogóle, o, trafiłem w poprzeczkę. <laughs>
<laughs> To dobrze wróży jak na początek.
I to taką stary, że do góry poleciała tak w niebo.
A Mikol ładnie wkręcił.
Tak jeszcze nie było. O Boże. Uwielbiam moje poprzeczki po prostu.
No w sumie jakby robić jakieś kompilacje, jeżeli by chodziło o poprzeczki, to byś na pewno wygrał.
<laughs> Takie 10-minutowa kompilacja z dwóch live. <laughs> Nie no, żartuję. Żartuję, żartuję.
Nawet chyba z jednego by wystarczyła.
<laughs> Dobra, N3jxiom, to może zacznę się trochę ciebie wypytywać, żeby niektórzy się dowiedzieli więcej o tobie i ja też może.
<laughs>
Ogólnie jak zacząłeś przygodę z YouTube'em? Skąd pomysł na nagrywanie? Dlaczego FIFA?
Z YouTube'em.
Mhm.
Kiedyś zabłądziłem, tak to mogę nazwać, na YouTubie i trafiłem na kanał Jacoba i tak jakoś tak fajnie mi się oglądało jego filmiki i po prostu spróbowałem, po prostu zacząłem nagrywać, wyszła trzynastka, nagrywałem trzynastkę i jakoś tak wyszło.
Czyli dzięki Jacobowi.
No tak, dzięki niemu tak całą tą Fifę tak ogarnąłem. No ogólnie z nim się tak naprawdę z tej Fify najdłużej znam.
Mhm. No w sumie to odkąd trzynastka wyszła, tak? Czyli też niedługo nagrywasz. Końcówkę dwunastki, początek trzynastki, tak?
No tak, no tam nawet niecały miesiąc chyba dwunastkę nagrywałem.
Mhm. No to nie tak długo. To i tak zajebisty wynik jak na ten, jak na FIFA i na polskiego YouTube'a to...
No teraz się FIFA rozszerza na tym YouTubie polskim.
No. No robiliśmy właśnie te rankingi, wszystko patrzyliśmy, to masakra.
Takich Tak, takich ludzi, którzy mają tam, wiesz, po nie wiem ilu widzów, tak poniżej 50 to jest masa normalnie.
Okej, dobra, gramy już mecz? Czy... No dużo teraz osób właśnie tak nagrywa, tylko problem jest taki, że niektóre osoby naprawdę fajnie to robią, tylko że fajny mają głos do tego, tylko że ich oprawa tak jakby, wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Demba Ba, siec, co ja mam z tobą zrobić, stary, ty masz 3 sztuczek. Na przykład na początku jak nagrywałem, to sam też nie miałem żadnych takich super filmików, miałem tam przykład te czarne takie paski po bokach, co teraz jak patrzę na to, to też mnie to trochę przeraża. Ale skorygowałem to potem tak, że ładnie to wyglądało. Ivan Persie! Oj, dobrze, Czech.
Gustlik! <laughs> Ale on też broni genialnie normalnie w FIFA, ja pierdzielę. Chociaż czasem wpuści taką, wiesz.
O, ej. No dokładnie, on czasami broni po prostu tak niesamowicie, a czasami taką autentyczną szmatę, że tak to powiem.
A na żywo jak to jest? Tak samo, czy... Wow.
Czech? Zależy, też ma takie przebłyski. Ogólnie dobrze broni, czasami ma takie słabsze momenty, ale to chyba jak każdy.
Mhm. No Iker też takie wpuszcza nieraz.
Teraz Lopez tam bardzo dobrze bronił.
Ta no, zajebiście.
Ostatnio.
Powiem ci, że można mu zawdzięczać trochę tą wygraną z Manchesterem.
No, tak po części.
Wyciągnął parę.
No bo kilka tam strzałów to naprawdę fenomenalnie, a i Van Persie i gol.
On prawą tak potrafi? O Boże.
<laughs> Jak widać potrafi.
Nie gram Manchesterem, to nie wiem. I ogólnie jakie byś miał takie właśnie rady dla początkujących? Co zrobić tak, żeby przynajmniej tak troszkę się wybić? Albo czego nie robić? Wiem, że...
To po pierwsze, nie piszcie czy polecisz mnie do jakiegoś youtubera, bo wtedy na początku jesteście skreśleni po prostu. Ja osobiście wam polecam coś takiego, jak nagrywacie coś, to udzielajcie się na profilu jakiegoś innego youtubera, ale nie w taki sposób, że zobaczcie u mnie albo coś takiego, tylko jak na przykład ktoś zadaje komuś pytania, a ktoś ma, dajmy na to tam ileś widzów i nie ma po prostu szansy odpowiedzieć na każdy komentarz, to że odpowiedzcie wy, jak wiecie, o co chodzi. I jeżeli będziecie mądrze pisać, to nawet ten youtuber po jakimś czasie zajrzy na ten wasz kanał, co wy tam macie i po prostu widzów taka bomba nagle wam nie wybuchnie, że widzów będziecie mieli, tylko trzeba pracować tak na każdego widza.
No, chyba żeby was rok polecił osobnym filmem.
Tak to chyba mogę.
<laughs>
No tak.
To może. Jak go rozjebiecie FIFA, to... <laughs>
No, Rok kiedyś tam nagrywał FIFA, ale hejt był ostry, bo na amatorze grał.
Tak, no.
No i właśnie też a propos tego, FIFA też nie jest dla każdego, nie? To też tak trzeba.
No to jest właśnie... Właśnie tak gadaliśmy wczoraj na live, że w FPS-ach to odpalasz sobie FPS-a, jak ci nawet nie idzie, tam troszkę dasz na ten. Na poziom niższy i tego nawet nikt nie zauważy czasem, nie?
A w FIFA to jednak albo w jakichś grach sportowych cały czas ten poziom jakiś trzeba tam prezentować i rozgrywać to jakoś tak w miarę.
Prezentować, tak. No a w FPS-ach też tak nie jest, bo na multi to też czasami.
No nie, mi chodzi o single, wiesz?
Aha, dobra.
Na multi tak, no ja ogólnie w FPS-ach na multi to <clears throat> dostałbym w banie i tyle by było.
A ja w FPS dużo grałem.
Mendy.
Właśnie przed Fifą to same FPS-y praktycznie grałem. Tam Van Persiego asekurować.
A czemu Chelsea?
Czemu Chelsea?
Czemu Chelsea i od kiedy?
2003 rok. Mama mi kupiła koszulkę Chelsea, którą dalej mam i na ścianie mi wisi.
Mhm.
Teraz już oj dobrze Czech. No i jakoś się tak po prostu zaczęło. Tak po prostu zacząłem lubić ten klub, po jakimś czasie się nim zacząłem tak mocniej interesować. Jakoś tak to wszystko wyszło.
No to doczekałeś się wygranej, wow, wygranej Ligi Mistrzów.
No. No nerwica w karnych była niezła. W 2008 z United też przegrali przez karne.
Tak, no Terry te co się pośliznął.
Tak, pośliznął się. Aj, trochę.
Masakra. Aj! Ładnie do bramkarza.
O, dobra. Przydałoby się jakąś akcję wyprowadzić. Bo jak na razie to ostro napierasz. A u ciebie jak to się zaczęło wszystko z Realem?
Z Realem w 2000 roku wygrał Ligę Mistrzów. A wiesz, jak to jest, jak ktoś wygra, to się tam co to, co to, jak to, nie? Jeszcze w podstawówce. I tak to coś się zaczęło, zacząłem się interesować bardziej Realem. No później wiesz, te składy Galacticos i tak dalej, no to jeszcze bardziej tacy zawodnicy.
No kiedyś Real to naprawdę, zresztą obecnie też ma dobry skład, ale kiedyś to Zidane, Raul i to po prostu była masakra, jaki oni mieli skład wtedy.
No Figo, Carlos, Casillas, ja pier...
O, Carlos właśnie, też.
No ale wiesz, ale później się takie chujowe lata zaczęły znowu i jednak i tak zostałem w sumie, bo niektórzy zaczęli wtedy kibicować Barcelonie, co też jest, wiesz, długa historia z tym, nie?
Mhm.
Niektórzy kibicują Barcelonie od początku, jeszcze od Eto'o i tak dalej, a niektórzy od Messiego.
Ale tak to wygląda chyba z każdym klubem, nie tylko z Barceloną. Z każdym klubem jakimś takim większym.
Mhm. <clears throat> Tylko wiesz, masz różnych kibiców i takich mądrzejszych, i takich debilowatych, nie?
Czy to z Anglii, czy to. No dokładnie.
Tam na przykład jakby Chelsea dzisiaj przegrała 5-0, to byś powiedział Manczowi na przykład, że dali dupy i tyle, nie?
No ja wiem, że oni mają naprawdę, że jest dzisiaj to możliwe, że mogą przegrać, bo naprawdę oni ze Steauą przegrali w Lidze Europejskiej przez karny, trochę kontrowersyjny, bo kontrowersyjny, ale mimo wszystko przegrali ze Steauą, to jaką oni teraz formę prezentują, to
No właśnie.
Benek rozwalił każdy klub praktycznie, w jakim był w Liverpoolu, niby na początku sukcesy, a potem zaczął się staczać razem z Liverpoolem i Liverpool teraz dzięki niemu jest gdzie jest.
Mhm.
Inter no to też.
Inter też, no.
No i teraz Chelsea chyba ma jakiś taki plan, żeby rozwalić każdy klub.
O. I?
Cole. A jednak nie.
Robin van Persie. Żeby tak dzisiaj nie strzelał. <clears throat>
A co, nie przypadasz za United?
Nie, właśnie United to jest mój drugi ulubiony klub. <laughs>
Aha.
Najczęściej oglądałem jeszcze, jak Ronaldo grał.
Aj. No Ronaldo w United to naprawdę to tamto.
No właśnie. Wkurzał cię, jak graliście z United?
No on to po prostu wszystko tam. Ale w finale Ligi Mistrzów w tamtym 2008 roku nie trafił karnego.
No tak, ale strzelił znowu bramkę, nie? I
No tak jest.
1-1 było.
Strzelił bramkę, potem Lampard, no i karne. Te nieszczęsne.
A Lampard zajebisty zawodnik, naprawdę.
No, o, dobre statystyki mam.
A nie popatrzyłem nawet.
0 strzałów.
<laughs> Ejej. Nam strzelać nie kazano. <laughs>
W sumie mogę się tak usprawiedliwić.
Ogólnie jakie masz plany na kanał, na ten 2013 rok? Jeszcze?
O, no, dobra, jest strzał pierwszy. Na 2013 rok, co mam?
Tak mniej więcej, nie? Nie tak dokładnie.
Nie wiem, nie wiem. Myślałem, żeby spróbować coś wprowadzić oprócz FIFA, a szczerze ci powiem, że nie wiem. No jak wyjdzie 14, to oczywiście będę 14 nagrywał.
Mhm.
Dziwnie to tak trochę brzmi, ta 14.
Czemu dziwnie?
Jakoś dziwnie. Wcześniej tak fajnie było, że FIFA 08, FIFA 09, a tutaj nagle dziesiątka i tak dziwnie. To będzie FIFA 2, 26.
O ja. I będziemy nagrywać dalej?
<laughs> Rozkmin, jak to brzmi, FIFA 26.
<laughs> A ciekaw jestem, kto zostanie, bo na pewno nie wszyscy z nas tu będą jeszcze.
No nie.
To jest niemożliwe.
No Rooney, ja pierdzielę. No nie wiesz.
Kagawa z główki? Ile ma wzrostu? On jest malutki przecież.
No mały jest.
Kagawa.
Tam Rooney co pokręcił, to nie mam pytań.
Na strzałkach zepsutych. <laughs> O Boże. Chociaż Rooney i tak mi się wydaje, że teraz jest słabszy już niż dawniej.
No nie błyszczy aż tak właśnie przez Van Persiego głównie. On teraz został cofnięty do tyłu, już nie strzela tak więcej bramek, bardziej asystuje już.
Mhm. Nawet nie śledzę tak angielskiej często, ale Queen's Park Rangers lubię. <laughs> W sumie przez Ultimate Team.
No mój kolega też lubi Queen's Park Rangers. Dla mnie to jest niesamowite, że mają skład taki, jaki mają, a są gdzie są, czyli na ostatniej pozycji w tabeli.
Właśnie myślisz, że spadną, czy nie?
Szczerze, jak po ich takich dotychczasowych, że z takim składem, to wydaje mi się, że mogą nawet spaść.
Bo to jest masakra po prostu to, jaki oni mają skład, a w jaki sposób grają.
No tak, spadną, odejdą zawodnicy ci lepsi i znowu.
No ale cóż. No Remi przeszedł tam z Marsylii, przeszedł tam chyba, żeby przegrywać.
No. Tego Tarapta to ja nie wiem, skąd oni wzięli, ale gościu jest niesamowity.
No właśnie, Taarabt jest po prostu za dobry na tamten klub.
On mi się wydaje, że on odejdzie gdzieś. Jak nie zostaną w tej lidze, to odejdzie.
Ale tak samo zresztą Ben Arfa, dla Newcastle też w sumie nie jest aż takie słabe, ale Ben Arfa mówił wielokrotnie, że chce już teraz odejść, bo przez te lata był w Newcastle, ale teraz chce odejść do jakiegoś większego klubu, żeby kariera mu się rozwijała bardziej.
Mhm. A o Torresie co myślisz? <laughs> No.
Torresie, odejdź. Błagam, jak najszybciej.
Tak? <laughs> A ja go tak lubiłem.
I tak samo Benek. Kiedyś, jak grał w Liverpoolu, to to była przecież czołówka zawodników na świecie, jeden z najlepszych napastników. A teraz to jest porażka. I usprawiedliwianie go tekstami, że nie dostaje podań, a dostaje ich tak dużo, że to jest dla mnie kompletnie bez sensu.
A dawniej, kurde, w Atletico i w Liverpoolu to był niesamowity.
Dokładnie.
I co się z nim stało?
W Liverpoolu potrafił strzelić z niczego tak naprawdę.
Nie wiem. Nie wiem, co się stało. Na mistrzostwach jeszcze...
No dobra, skończ, skończ.
No nie, mówię, że na mistrzostwach jeszcze wtedy chyba był królem strzelców.
No chyba tak, ale na mistrzostwach na tym Euro teraz był też królem strzelców, znaczy się jest.
No to... A on był?
Tak, był królem strzelców. Demba Ba! No ja! Nie wierzę.
De Gea. O Boże.
Lampard, Luis! No i De Gea znowu.
Ładnie strzałów oddajesz. <laughs> Aż trzy.
No nie wierzę. No i tam u góry, no nie wierzę.
Ale szkoda, że kurde, polski YouTube, jeśli chodzi o FIFA, to nie jest taki jak angielski.
Jest ubogi bardzo.
No nie? Bo popatrz sobie na ten.
W Anglii ta FIFA to jest naprawdę... W Anglii dajmy na to, no nie wiem, KSI. KSI ma milion, ponad teraz 1,5 miliona ma widzów, a Niekryty, ogólnie polski YouTube jest ubogi, bo na przykład Niekryty Krytyk, który ma najwięcej widzów, ma tylko 600 tysięcy.
No.
To pokazuje, jaki YouTube jest ubogi, jeżeli chodzi o Polskę, bo Niekryty nagrywa ogólnie takie filmiki o wszystkim, a KSI to jest tylko FIFA, a ma 3 razy więcej widzów.
No. No ale to wiesz, to zależy też od języka, nie?
Mhm.
Jeśli robisz filmy w języku angielskim, to trafisz do większej ilości ludzi niż my w polskim. Masz praktycznie z całego świata, a z Polski, no to wiesz.
No, polski <laughs> jest jeden z najtrudniejszych języków, to i tak w ogóle kiepsko, żeby się... Oj, kurwa.
Wayne! <laughs> Ale wiksy.
Patrz, 6-0.
No nie no, takiego wyniku ci dzisiaj nie życzę.
No ja sobie też takiego nie życzę.
A oglądam mecz, zobaczymy. Postawić nie postawię.
Ja niestety nie będę mógł oglądać, bo nie będzie mnie w tym. Nie będę miał jak. Będę mógł tylko wynik zobaczyć, a potem powtórkę zobaczę.
A właśnie, jak to jest ogólnie? To jest jeden mecz, jak jest remis, to gra się u tego drugiego?
To jest jeden mecz. Ogólnie jest jedno spotkanie. Jeżeli wygrasz, no to oni awansują, a jeżeli jest remis, no to jest rewanż na stadionie drugiego przeciwnika, nie?
Mhm. I zawsze jest na stadionie tego teoretycznie słabszego, czy jak to wygląda?
Tak to wygląda.
Pierwszy mecz.
Nie, to się losuje tak. Odgórnie to się losuje wszystko.
Bo na przykład jak widziałem, jak grali z tymi takimi słabymi ligowo zespołami, to te mocniejsze drużyny z tej Premier League jechały właśnie na wyjazd pierwsze.
No tak, ale na przykład jak był remis, no to potem grały na, dajmy na to na Old Trafford, jak wygrał United.
No tak, tak. Mhm.
Dobra. Matko, nie Iwanowicz.
A jak podchodzisz ogólnie do Velocter YouTube League? Masz zamiar coś ugrać fajnego? Kurde, szkoda, że do tej pierwszej w ogóle nie wszedłeś.
No też tak, ale po prostu Radol co tam kręcił, to nie rozkminiałem, co się dzieje na boisku. Zresztą na... Nie, wróć, Adalbert, Adalbert.
Adalbert.
<laughs> Zresztą na początku to i tak skuteczności miałem zagrać, bo miałem dwie poprzeczki, a potem on jak zaczął już w ten trans trikowy wszedł, to...
No on chyba, on i Pixelza to są tacy.
Tak, dokładnie, oni jakby byli razem w lidze, to by... Ogólnie ich mecz by był bardzo ciekawy.
No i ja w ogóle nie używam trików nigdy.
Ja sporadycznie i to bardzo. <coughs> Sorry.
A ja w ogóle, wiesz, nawet jakbym mógł, to tak bym chyba nie używał. Chyba żebym wygrywał, bym się bawił.
Wiesz co, niektóre są przydatne, ale większość trików w FIFA jest tak naprawdę na pokaz.
Mhm. No najlepiej jak to brzmi łączyć przydatne z pożytecznym, nie?
No, dobra. 7-0 to już by była jakaś masakra.
No nie. Ale to jest chyba jakaś klątwa tych fifaczy. Przegrałem tylko chyba z BJ-em w nich. A tak poza tym to <laughs> nawet Mason tu 5-1 przegrał.
O kurde. Dobra, to nie jest aż tak źle. W sumie tak patrząc.
<laughs> A bo to jest chyba, wiesz, jak
Lampard i będzie honorowa. Wow.
tak w swoim stylu, nie?
Trochę za mocno. No Lampard lubi z daleka. I to bardzo.
Ja pamiętam FIFA 7 lubiałem tak z daleka strzelać nim. Ojej, dobra, to dzięki za meczek ogólnie. Dzięki, że zgodziłeś się pograć, trochę dowiedzieliśmy się o N3jxiomie. Link macie w opisie poniżej do jego kanału, także wbijajcie i na pewno masę materiałów fajnych znajdziecie.
No ja dzięki ogólnie za mecz. Wynik trochę taki z kosmosu, ale cóż.
A to nie o wynik tutaj chodzi, ważne, że wiesz,
No pogadać po...
dowiedzieć się trochę o innych gamoniach, co nagrywają FIFA. <laughs> Także dzięki jeszcze raz, powodzenia dzisiaj w meczu.
No dobra.
I na razie.
No na razie.